Dzień dobry moje drogie byki, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania tygodniowego. Słuchajcie, zaczynamy od istotnego elementu tygodnia, od ważnego elementu tygodnia i dla Was, pięknie, drogi byku. To jest Twój moment, żeby zaznaczyć swoją obecność w jakiejś konkretnej sytuacji. Pokazujesz się jako osoba bardzo mocno inspirująca, jako ogromna, znaczy jako osoba inspirująca o ogromnej charyzmie, o mądrości własnej również i bardzo ambitna. I bardzo ambitna. Dla części z Was istotne jest w przyszłym tygodniu, żebyś nie odwracał się lub nie odsuwał od sytuacji, która właśnie na przykład podkreśli wyjątkowość Twoich cech, o których mówiłam na początku. Nie umniejszał sobie skromność, która jest ważna w życiu, odłożył na później, tak? Bo to nie jest czas, żeby być, nazwijmy to, skromnym. Tutaj pokazuje się jeszcze energia osoby, która absolutnie zdaje sobie sprawę, że ma wszystko, czego potrzebuje, jeśli tylko skoncentruje się na sprawach, skoncentruje się na tym, co się dzieje, żeby jakby te plany, które chcesz wdrożyć, swoje własne, osobiste, zawodowe, żeby to, no wiesz, jakby miało ręce i nogi i skończyło się z sukcesem. Ale ważne jest to, żeby być skoncentrowanym, żeby fokus był wciąż ustalony na to, co dla ciebie istotne. Co miłego. Król kielichów. O, fajny przyjaciel w waszym otoczeniu. Moje drogie znaczy fajny przyjaciel. Przyjaciele zazwyczaj są fajni. Natomiast ogólnie przyjaciele w twoim otoczeniu lub jedna osoba, bardzo ważna, taka jakby... To jest osoba, która zawsze jest przy tobie, która zawsze cię wysłucha, z ogromnym poświęceniem, tak? Do niej wiesz, że możesz jak w dym uderzyć i ona zawsze znajdzie dla ciebie czas, prawda? Ma w sobie jakąś dojrzałość, ma w sobie jakąś empatię, ma w sobie jakąś delikatność. Dobrze się przy niej czujesz. No, taka tutaj energia się pokazuje. Dojrzała miłość również. Miłość warta zaufania, ogólnie osoba warta zaufania w waszym życiu. Bardzo miłe jest to, że ktoś ci powie wprost, co czuje lub co myśli. Powie wprost z serca i to się pokazuje jako dobre dla ciebie. Jako dobre. Z czym trudność?
Albo żeby kogoś zaskoczyć, albo żeby zrobić komuś niespodziankę, albo jest tutaj taki element zaskoczenia, natomiast to nie jest ten czas bądź to miejsce, żeby się spotkać z kimś, tu jest jakaś trudność. Teoretycznie dobra energia, co ja o niej czuję? Ja o niej czuję, że teoretycznie to jest dobre, ale jest trudność, żeby to do siebie przyciągnąć, żeby się z kimś spotkać, żeby złapać tę okazję, żeby wdrożyć w życie też realnie jakieś działanie. Trudność na tym polu. Zobaczymy, jaka będzie wskazówka, ok? Dobra, praca, finanse, Eremita. Tu w pracy w finansach pokazuje Ci przede wszystkim, no jakby no karta panny, więc może jeśli współpracujesz z panną, no to niewątpliwie jakby to istotne jest, ok? Natomiast ogólnie pokazuje się w pracy w finansach prośba o to, w pracy na studiach na przykład, żebyś trochę tej przestrzeni sobie zostawił, drogi byku, i tego czasu zostawił dla siebie, żeby pokontemplować, żeby się troszkę wycofać, odsunąć, żeby znaleźć własną przestrzeń na przemyślenia. I też, żebyś, wiesz co, nie był dla innych. Bardzo ciekawe przesłanie. Może nie, to nie był dla innych. Poczekajcie, dajcie mi się, dajcie, bo ja muszę to zebrać myśli. Okej. Nie to, że nie bądź dla innych, bądź dla innych jakimś motorem napędowym do rozwoju, ale jakby to powiedzieć, ale nie dla wszystkich. Dlaczego? Dlatego, że wiesz, jeśli ktoś sam z siebie nie ma motywacji do tego, żeby zmieniać coś, żeby się rozwijać, żeby poprawiać, to może nie trać na to czasu w tym momencie. Okej, może są osoby w twoim życiu, które są bardzo bardziej skłonne do tego, żeby iść za twoim przewodnictwem albo wysłuchać ciebie, wiesz. A będą ci, którzy jakby opierają się temu, mają inne wartości, inne priorytety i na ten moment po prostu twój czas powinien być skoncentrowany na tych, którzy chcą iść za tobą, którzy chcą się rozwijać, którzy chcą tego samego co ty, którzy patrzą na sprawy w podobny sposób. Taka informacja. Słuchajcie, idę dalej, ok? Miłość. W miłości.
Ten piesek ma nagrodę tutaj. Widzicie? Ten piesek ma nagrodę. Za współpracę w miłości? Ja nie wiem, no ale no bez kitu. Ja bym powiedziała, w miłości pokazują się takie poważne energie, bo trójka monet to jest koziorożcowa energia i to jest ktoś, kto jest serio. I tego samego oczekuje od drugiej strony, jeśli chodzi o miłość. Plany, które naprawdę będziemy realizować, rzeczy, które naprawdę się wydarzą. Chcę z tobą tworzyć, budować, rozwijać na serio. Podchodzę do tego na serio. Dobrze. Przeszłe sprawy wciąż obecne w tym tygodniu. Jeśli jest coś, co cię smuci lub zasmuciło, no to jakby, no wiesz, rozczarowało, to się nadal tu pokazuje jako wciąż obecne w twoim tygodniu. Możesz jeszcze czasem o tym myśleć, drogi byku, ale cały sęk w tym, żebyś był uprzejmy pogadać z kimś o tym, może z tym królem kielichów. Nie musisz przechodzić dalej przez tę sytuację sam. Możesz o tych dylematach po prostu porozmawiać. Jest tu smutek, którego moim zdaniem, z którego uda ci się wyjść coraz bardziej i coraz bardziej, znaleźć rozwiązanie, no wiesz, jakby uzdrawiać się, uleczać w momencie, kiedy właśnie nie będziesz z tym smutkiem zostawał sam na sam ze sobą, tylko zechcesz o tym porozmawiać. I tu jest ta osoba, tak jak już powiedziałam wcześniej, nam się pokazała, którą możesz się podzielić tym, co cię martwi. To ci pomoże i to cię umocni w ogóle. Wskazówka. Trzy kielichy. Jeśli będziesz miał konkretny powód do tego, żeby się, znaczy do radości, osiągniesz coś, mniejsze, większe, nie wiem, subiektywne, to będzie twoje osiągnięcie, to jak dla mnie karty mówią, celebruj się, ciesz się tym. Nie machaj ręką i nie mów tam, a wiesz, to takie nic. Nie, nie, właśnie z jakiegoś powodu karty mówią, że trzeba się tym cieszyć, tym osiągnięciem, nawet jeśli to by była mała rzecz po prostu. Dodatkowo jeszcze pokazuje się taka energia, którą mogą inni w twoim życiu zamanifestować, zapraszając cię gdzieś na wspólny obiad, do wspólnego wyjścia, być może otrzymasz zaproszenie na ślub, a później na wesele, tak? Może będą jakieś, będzie jak urodziny dziecka, że ktoś się urodził. Ogłoszenie o tym, że jakieś dzieciątko się urodziło. Okej. To też warto by było zwrócić na to uwagę, cieszyć się tym faktem. No naprawdę, w ogóle swoją radością cieszyć się z innymi, z tymi, którzy są dla ciebie ważni, tymi, których lubisz, tymi, których kochasz. No trójka kielichów jako wskazówka dla ciebie. To już jakbym rzekła jeszcze, że trójka kielichów, drogi byku, to jest też ta energia, gdzie Po prostu czas wrzucić na luz, więc maksymalnie wykorzystuj różnego rodzaju przestrzeń i wolne momenty, żeby na ten luz wrzucać i tak się nie stresować wszystkim, spotykać się z ludźmi, chodzić w ogóle na spotkania towarzyskie, tak? A właśnie, jeśli się zdarzyło coś ważnego w Twoim życiu i to, czy to jest ważne, to już jest jakby Twoje spojrzenie na tę sprawę, nie moje, ani nikogo innego, bo to Ty będziesz odczuwał, że okej, to jest dla mnie ważne, to jak dla mnie ta karta mówi, żebyś to celebrował, żebyś się z tego cieszył i żebyś to uświęcił w jakiś sposób, okej? Na przykład zapraszając gdzieś do wspólnej celebracji na obiad i tak dalej, rodzinę, przyjaciół, znajomych, no wiesz, to jest mniej więcej tak. Tu jest też wdzięczność i ta wdzięczność jest dobrym przyjacielem i ten przyjaciel jest tutaj i on się nam też pokazał obok, czyli też trzeba być wdzięcznym za przyjaciół, którzy są w Twoim życiu teraz obecni, ok? Okej, dobra, dziękuję bardzo. Możecie sobie oczywiście jak zawsze sprawdzić ascendent. Ściskam, pozdrawiam, dobrego tygodnia i do usłyszenia.